Wszystko chrupkie, fajne. Fajnie, że są takie normalniejsze warzywa, ale szczerze, jakbym miał jeszcze raz przyjechać do Radomia i chciał zjeść kebaba, to muszę iść do tych oszustów z Marsimo, bo mają najlepsze. Oszukują, ale najlepszy mają. Na trzecim by wylądowała Samira, chociaż ta cena to jest dla mnie jakaś abstrakcja. No mal malizna. Malizna za dwadzieścia pięć złotych to w Warszawie wszystko kupisz.
Samira taka miła była dla ciebie? Bo dla nas bardzo miło było ciebie.
Ona miło dla wszystkich. Chyba Samira jest ogólnie.
Miło. Jedziemy na kapcia?
Można, no, jak mamy czas.
Nie zdążymy. Czy zdążymy?
Zdążymy.
Mnie tak kicha boli, stary, coś.
Normalnie tam brakuje burgierka.
Żeby tradycji stało się zadość, jak już jesteśmy w Radomiu, no to pokażemy Mualankowi najtańszego, najlepszego hamburgera w, w Polsce.
Na planecie Ziemia.
Na planecie Ziemi. A w ogóle to zaprosiłbym Państwa bardzo serdecznie do subskrypcji tego kanału, ponieważ uważam, że warto.